Sprawozdanie finansowe w swej treści będzie zawierać inne elementy, bo chociażby we wprowadzeniu do sprawozdania finansowego nie powołamy się już na zasadę kontynuacji działalności. Dzień dobry, nazywam się Anna Leńczowska i dzisiaj opowiem Ci, jaki wpływ likwidacja, postawienie spółki w stan likwidacji, jaki wpływ ma na sprawozdanie finansowe. Każde sprawozdanie finansowe jednostki, która działa, funkcjonuje, sporządzamy z zachowaniem tak zwanej zasady kontynuacji działalności, czyli przyjmując, że jednostka w dającej przewidzieć się przyszłości będzie w niezmienionym zakresie działać, funkcjonować i prowadzić po prostu tą działalność gospodarczą. Jeżeli nasza jednostka zostaje postawiona w stan likwidacji, oznacza to przede wszystkim złamanie tej zasady. Nie możemy więc sporządzać sprawozdania finansowego dalej używając zasady kontynuacji działalności, co przekłada się bezpośrednio na wycenę naszych aktywów i pasywów. Oprócz tej wyceny, o której jeszcze opowiem za chwilę, przede wszystkim będziemy musieli zamknąć księgi i otworzyć je na dzień postawienia spółki w stan likwidacji, co spowoduje również obowiązek przygotowania dodatkowych sprawozdań finansowych. Jeżeli mówimy o wycenie spółki w likwidacji, to przede wszystkim będziemy musieli przeanalizować wszystkie elementy naszych składników majątku, czy w dalszym ciągu mają tą wartość, która jest zgodna z księgami, ponieważ zgodnie z wyceną dla firm w likwidacji będziemy mogli je wycenić wyłącznie w wartości, która nie przewyższa cen sprzedaży netto. I jeżeli mówię o cenach sprzedaży netto, nie mam tu na myśli ceny sprzedaży takiej, która funkcjonuje na rynku, ponieważ tak naprawdę będzie chodziło o taką cenę, za którą jesteśmy w stanie sprzedać nasz składnik, ale jednocześnie ta cena będzie pomniejszona o koszty, które będziemy musieli ponieść, aby doszło do tej sprzedaży. Dlaczego taka wycena? Otóż w związku z tym, że spółka jest w likwidacji, to zakładając, że nie będzie prowadzić już w ogóle działalności, czy to w ograniczonym zakresie, czy całościowo, to tak naprawdę te składniki będą zgodnie z zasadą ostrożności musiały zostać wycenione w tej wartości niższej. Może się również okazać, że część naszych składników majątku tak naprawdę utraciła na swojej wartości właśnie w związku z tym, że służyły na przykład nam do produkcji jakichś szczególnych elementów i tak naprawdę na rynku nie będą te składniki sprzedawalne.
Dlatego też w przypadku spółki w likwidacji ta wycena składników aktywów przebiega zupełnie inaczej niż w przypadku spółki, która kontynuuje działalność gospodarczą w kolejnym roku. Dodatkowo od strony rezerw i zobowiązań będziemy musieli wycenić rezerwy na koszty, które będziemy zobowiązani ponieść w trakcie likwidacji naszego podmiotu, co oczywiście łatwo zauważyć, w ten sposób nasz ewentualny zysk, gdyby jeszcze taki spółka miała, zmaleje bądź pogłębi się po prostu strata, ponieważ z jednej strony będziemy mieć koszty związane z utratą wartości składników aktywów, a z drugiej strony będziemy naliczać również rezerwy, a więc również tworzyć koszty na przyszłe wydatki. Tak więc ta sprawozdawczość spółki w likwidacji mocno będzie się różnić już na etapie wyceny składników, na etapie przygotowania ksiąg do zamknięcia, ale również sprawozdanie finansowe w swej treści będzie zawierać inne elementy, bo chociażby we wprowadzeniu do sprawozdania finansowego nie powołamy się już na zasadę kontynuacji działalności. Te same elementy znajdą się w sprawozdaniu z działalności przygotowywanym przez zarząd, bo po prostu sytuacja spółki mocno się zmieni stosunkowo do poprzedniego faktu. Tak więc w przypadku tej naszej likwidacji tak naprawdę mocno zmienia się również okres, za jaki przygotowujemy sprawozdanie finansowe, bo pamiętając, że musimy zamknąć księgi, a zamknięcie ksiąg wiąże się również z przygotowaniem sprawozdania finansowego i następnie otworzyć, a wiemy, że takie postawienie spółki w stan likwidacji nie następuje zwykle 1 stycznia, czyli nie jest zbieżne z takim najczęściej przyjętym rokiem obrotowym. W związku z powyższym ten nasz rok, jeżeli by nasz rok obrotowy był zgodny z rokiem kalendarzowym i likwidacja nastąpiła w jego trakcie, tak naprawdę musimy przygotować sprawozdanie finansowe za okres od pierwszego dnia roku obrotowego do przedednia tak naprawdę postawienia spółki w stan likwidacji oraz drugie sprawozdanie od dnia postawienia spółki do ostatniego dnia roku obrotowego. Tak jak więc widzisz, dużo zmian wiąże się właśnie z tym faktem zgłoszenia likwidacji. Na dzisiaj bardzo Ci dziękuję, natomiast zapraszam Cię jeszcze serdecznie po więcej informacji na mój blog podatkowerozliczenia.pl, gdzie znajdziesz więcej informacji dotyczących sprawozdań, dotyczących księgowości i funkcjonowania spółek. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnej lekcji.